Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam do naszej codziennej gimnastyki. Ćwiczymy pięć rytuałów tybetańskich i kilka dodatkowych prostych ćwiczeń po to, żeby wspomóc swoje ciało, żeby uelastycznić mięśnie, żeby rozruszać całe nasze ciało, cały nasz układ ruchowy, ale też przede wszystkim po to, żeby uzyskać energię, bo taka jest idea tych ćwiczeń. Ogromna moc, ogromna energia płynie z tej codziennej, prostej gimnastyki i dlatego zachęcam Was do tego, żebyście każdego dnia samodzielnie albo łącząc się ze mną wykonali tą gimnastykę, te proste ćwiczenia po to, żeby przez długie, długie lata to nasze ciało mogło jak najlepiej funkcjonować i żebyśmy mogli być szczęśliwi, zdrowi, sprawni, piękni i młodzi, bo jak wieść niesie, ta gimnastyka służy również temu, żeby stawać się coraz młodszym i coraz sprawniejszym, żeby znikały nam siwe włosy i żebyśmy mogli cieszyć się młodością, cieszyć się energią i cieszyć się pełnią życia przez długie, długie, długie lata. Dlatego ja Was do tego zachęcam. A dodatkowo zachęcam Was również do tego, żebyście ze mną potańczyli, żebyście poradzili sobie z różnymi stresami, a również z napięciami, które te stresy tworzą w ciele, żebyście mogli wytańczyć swoje emocje i żebyście mogli odblokować swoje ciała po to, żeby w pełni mogły funkcjonować. I dlatego w każdy czwartek o godzinie dwudziestej zapraszam Was na taniec terapeutyczny online, na zajęcia zamknięte, w których przez godzinę skupiamy się na swoim ciele i skupiamy się tym razem na emocjach, które w tym ciele się znajdują, po to, żeby je rozpoznać, po to, żeby z tym ciałem skontaktować się, po to, żeby go posłuchać i po to, żeby można było sobie dużo lepiej z tymi emocjami poradzić. Jeżeli macie na to ochotę, to wszelkie informacje znajdziecie w linku, który znajduje się w opisie do tego filmu. A ja już teraz zapraszam Was do tego, żeby skupić się na sobie, skupić się na ciele, wykonać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, a jeżeli dopiero zaczynacie, to śmiało, nie martwcie się tym, że któreś z ćwiczeń wykonujecie trochę mniej intensywnie lub nie do końca Wam wychodzi. Ważne jest samo ćwiczenie, a efekt wykonania idealnego przyjdzie dopiero później. Przypominam również o wodzie. Będziemy popijać wodę i o oddychaniu, które jest niezwykle ważne podczas tych ćwiczeń, ale nie tylko. Ważne jest, żeby przypominać sobie o oddechu i oddychać świadomie w ciągu całego dnia. A dzisiaj zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i powtarzamy myśl: moje ruchy podążają za moim oddechem. Moje ruchy podążają za moim oddechem i z tą myślą rozpoczynamy dzisiejszą gimnastykę od oddychania właśnie. Zapraszam.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij się w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana. Zwróć uwagę na to, żeby stopy były ustawione względem siebie równolegle. Połóż sobie dłonie na brzuchu i wciągając powietrze nosem, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby brzuch napełnił się jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli wypuszczając powietrze rozluźnij mięśnie. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej. Skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę. I żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już będzie maksymalnie obrócone i dopiero wtedy szybko obraca się ciało, głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie już ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij wodę. I do drugiego rytuału połóż się na plecach. Ułóż się wygodnie, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech. Unieś głowę i pociągnij mocno palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech.
I wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Zamknij oczy i skup się na ciele. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście. Piętnaście. Szesnaście. Siedemnaście. Osiemnaście. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Dziewiętnaście. Dwadzieścia. Dwadzieścia jeden. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś, popij wodę. I uklęknij do trzeciego rytuału, rozstawiając nogi na szerokość bioder. Palce stóp oprzyj o matę, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj sobie dłonie o pośladki, a głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu, unosząc klatkę piersiową w górę, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. W jedną stronę, w drugą. Poruszaj ramionami, pooddychaj. Popij wodę. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstawiając nogi na szerokość bioder, w miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, a głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę i wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech. Wydech. Zapleć palce, pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę.
I połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, palce stóp oprzyj o matę. Możesz oprzeć ręce na łokciach, jeżeli jest Ci tak łatwiej, a w oryginalnej wersji oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę, na wdech wypnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz. Broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach.
Nogi pozostają ugięte, odstawione mniej więcej o krok od pośladków. Ręce leżą wzdłuż ciała, unosimy do góry. Biodra, jedna noga wyprostowana, zadarta, mocno stopa do góry i ją uginamy. I prostujemy, trzymając biodra cały czas w jednej pozycji. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I zmiana nóg. Przytrzymaj biodra, wyprostuj nogę, palce zadarte i zaczynamy. Wdech i wydech. I rozluźnij. Poruszaj biodrami na boki, żeby trochę rozluźnić odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Przewróć się na bok. Podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund. Wytrzymaj w tej pozycji tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę. Zaciśnij pośladki, przenieś ciężar ciała lekko do przodu. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj i uśmiechaj się.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I rozluźnij. Połóż się wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach. Zamknij oczy i niech Twoje ciało się przez chwileczkę zrelaksuje. Świadomie oddychaj głęboko, kieruj powietrze do brzucha, a stamtąd rozprowadzaj je we wszystkie kierunki w Twoim ciele, do każdej komórki. I razem z oddechem kolejno rozluźniaj poszczególne części ciała, zaczynając od stóp. Następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie twarzy, czoło. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. I oddychaj. Poczuj, jak całe Twoje ciało rozlewa się na macie.
Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I przechodzimy jeszcze do gimnastyki mięśni wzroku. Pozdrawiam Iwonę z Krakowa, która pisze do mnie i wita się ze mną. Witam Cię serdecznie, Iwono. Cieszę się, że możemy poćwiczyć razem. Znajdźcie sobie wygodną pozycję, taką, żeby były plecy proste, łopatki, ramiona ściągnięte w dół, lekko uniesiona broda do góry. Blokujemy głowę i uruchamiamy tylko mięśnie oczu. Zaczynamy pracować nimi w kierunkach poziom, w poziomie, dbając o to, żeby jak najmocniej uruchomić mięśnie, które mamy przy oczach. Zaczynamy w prawo i w lewo. Tak jakbyście czuli, że jakiś sznureczek tam w środku chce pociągnąć i obrócić waszą głowę. W prawo i w lewo. Prawo, lewo, prawo, w lewo, prawo i w lewo. Mrugamy. Oddychamy. Pamiętajcie, żeby cały czas oddychać podczas tego ćwiczenia. I teraz ruchy pionowe. Jak najmocniej w górę i w dół. Góra, dół, góra, dół, góra, Dół, góra i dół. Zamykamy oczy, bierzemy wdech, wydech. Otwieramy i pracujemy po skosach. Prawo góra, lewo dół, prawo góra, lewo dół, prawo góra, lewo dół, prawo góra, lewo dół, prawo góra i lewo dół. Mrugamy. I druga strona. Lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra i prawo dół. Zamykamy, oddychamy, otwieramy oczy i ruchy okrężne, jak największe koła, jak najszersze, kręcimy wzrokiem. W prawą stronę zaczynamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Pomrugaj. I jedziemy w lewo. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Zamykamy na chwilę oczy, przykładamy dłonie, oddychamy. Otwieramy. Nie wiem jak Wam, ale mi od tego kręcenia oczami aż kręci w nosie i chce się psikać. Popijamy wodę.
I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wspólną gimnastykę. Życzę pięknego dnia i widzimy się jutro. Do zobaczenia.